Papież Franciszek nie od dziś naraża się części duchowieństwa za słowa, które potrafi pod ich adresem wypowiedzieć. W święta znowu oberwało się księżom od głowy Kościoła. Padły naprawdę mocne słowa i ostrzeżenia. Czy zastosują się do tego, co mówi papież? Papież Franciszek to duchowny, który wyznaje zupełnie inne zasady niż dotychczas jego poprzednicy. Nie żyje wystawnie, nie mieszka w pięknym i dużym pokoju w Pałacu Apostolskim i nie nosi wystawnych papieskich ubrań. Mimo swojego wieku woli chodzić na spacery niż jeździć autem. A jeżeli już to robi, to jest ono skromne i ma tylko to, co najpotrzebniejsze. To już sześć taka msza. Już po raz sześć papież Franciszek odprawił pasterkę w Watykanie przed tysiącami wiernych chrześcijan zebranych w Bazylice Świętego Piotra. Jak zawsze kazanie było mądre i pouczające, i dotyczyło stylu życia, jaki wyznajemy my oraz duchowni. Według Franciszka narodziny Jezusa to idealny moment, aby przemyśleć swoje zachowanie i tryb życia, jaki wielu z nas prowadzi. Jego homilia dotyczyła bogactwa oraz ubóstwa. Franciszek potępił w niej materializm i zbytni konsumpcjonizm. Przez nie zapominamy o najbiedniejszych i pomocy dla nich. Zadajmy sobie pytanie, czy naprawdę potrzebuję wszystkich tych materialnych przedmiotów i Skomplikowanych przepisów na życie? Czy mogę poradzić sobie bez tych wszystkich zbędnych dodatków i żyć bardziej prostotą życia? Pytał wiernych papież Franciszek. Papież Franciszek o gromadzeniu i nadmiarze. Później głowa Kościoła katolickiego zachęcała do tego, aby nie gromadzić zbytnio i nie skusić się na jeden z siedmiu grzechów głównych, czyli nieumiarkowanie w jedzeniu i piciu. Święta to czas, w którym człowiek powinien się dzielić z innymi tak, jak Jezus Chrystus. Dzięki temu możemy wyrządzić wiele dobra na świecie, właśnie poprzez takie małe uczynki. Dalej mówił o nadmiarze, jaki często posiadamy i że nie jest nam to potrzebne do tego, aby być szczęśliwym. Zaznaczył, że wiele osób na świecie nie może liczyć na jakikolwiek ciepły lub zimny posiłek w ciągu dnia. Dla wielu ludzi znaczenie życia to posiadanie nadmiaru przedmiotów materialnych. Nienasycona chciwość przenika całą ludzką historię, nawet dzisiaj, kiedy paradoksalnie nieliczni jadają wystawnie. Podczas gdy zbyt wielu żyje bez chleba codziennego potrzebnego, by przetrwać, powiedział Ojciec Święty. Nie trudno domyślić się, że papież Franciszek wypowiadając te słowa, kierował je również do duchownych. Wielu z nich żyje w dostatku i luksusie, posiadają drogie auta, wystawne pokoje i jadają jak królowie. Powinni brać przykład z Ojca Świętego i iść jego drogą. Za cenę B M W czy Lexusa można nakarmić wiele osób. Na S W Szczepana, pierwszego męczennika jako wzór powierzenia siebie Bogu. Zwłaszcza w chwilach trudnych oraz przebaczenia nieprzyjaciołom.
Wskazał Franciszek w rozważaniach przed modlitwą Anioł Pański dwudziestego szóstego grudnia w Watykanie. Po wygłoszeniu ich, odmówieniu z wiernymi zgromadzonymi na placu S W Piotra w Watykanie modlitwy maryjnej i udzieleniu wszystkim błogosławieństwa apostolskiego. Papież pozdrowił wszystkich obecnych z Rzymu, innych części Włoch i z zagranicy. Na wstępie Ojciec Święty zwrócił uwagę na pozorny kontrast między radością Bożego Narodzenia a dramatyczną śmiercią pierwszego męczennika S W Szczepana. Wskazał, że w istocie tak nie jest, ponieważ Dzieciątko Jezus jest Synem Boga, który stał się człowiekiem, który zbawi ludzkość umierając na krzyżu. Teraz uwielbiamy go owiniętego w pieluszki w żłobie. Po ukrzyżowaniu zostanie ponownie owinięty w płótno i złożony w grobie, przypomniał Franciszek. Podkreślił, że Szczepan umarł jak Jezus, powierzając swoje życie Bogu i przebaczając swoim prześladowcom. Jego postawa zachęca nas, abyśmy z wiarą przyjęli z rąk Pana to, co życie nam przynosi, zarówno pozytywnego, jak i negatywnego. Mówca zaznaczył, że zaufanie Bogu pomaga nam przyjąć chwile trudne i przeżywać je jako szansę na rozwój wiary i budowanie nowych więzi z naszymi braćmi. Franciszek wskazał też, że Szczepan przebaczył swym prześladowcom, a nawet modlił się za nich, gdy go kamienowali. Jesteśmy wezwani do uczenia się od niego, by zawsze przebaczać. Przebaczenie poszerza serce, rodzi dzielenie się z innymi, daje pogodę ducha i pokój, powiedział papież.
Zaznaczył, że siłę do takiej postawy czerpiemy z wpatrywania się w Boga i trwania na modlitwie. Musimy usilnie modlić się do Ducha Świętego, aby udzielił nam daru męstwa, który leczy nasze lęki, nasze słabości, nasze małości, zaapelował Ojciec Święty. Na zakończenie swego rozważania zachęcił zgromadzonych, by prosili o wstawiennictwo Matki Bożej i S W Szczepana. Niech ich modlitwa pomaga nam zawsze powierzać się Bogu, szczególnie w chwilach trudnych i niech wspiera nas w postanowieniu, aby być mężczyznami i kobietami zdolnymi do przebaczenia. Stwierdził papież przed odmówieniem modlitwy Anioł Pański i udzieleniem apostolskiego błogosławieństwa.